Wydawałoby się, że 3-4 minutki teledysku ślubnego to tak zwany filmik, a nie film, więc skoro tak krótko, to musi być tanio. Z czego zatem wynikają takie, a nie inne koszta realizacji teledysku ślubnego? Pierwsza sprawa to kwestia kosztu związana z rezerwacją terminu. Krótki teledysk to nie bycie krótko w dniu waszego ślubu. Mimo realizacji małej formy filmowej, rezerwuję dla was pełny dzień. Będę do waszej dyspozycji od przygotowań do oczepin lub co najmniej do godziny 21 lub 22. Tyle potrzebuję, by twój teledysk miał większą część najważniejszych momentów. Chyba że masz jakiś nietypowy plan ślubu, to koniecznie daj mi znać. Koszt kolejny jest związany z czasem montażu samego filmu. Mi na przykład bardzo zależy, by twoja historia została opowiedziana zrozumiale, ale też jej z klasą. By była jakaś głębia i sens tej historii, a zatem czas montażu to minimum jeden dzień plus kolejny na tak zwane świeże spojrzenie i ewentualne poprawki. Koszt trzeci to wynajem i amortyzacja sprzętu filmującego oraz dźwiękowego. W moim przypadku nie są to jedynie kamery czy dron, ale także mikrofony i rejestratory dźwięku, tak by przysięga czy ewentualne przemowy na sali weselnej nagrały się profesjonalnie. Ponadto, podobnie jak fotograf, w razie awarii sprzętu posiadam tak zwane backupy, czyli dodatkowe kamery, dodatkowe rejestratory dźwięku, ba, nawet zapasowe ciuchy w razie W. Koszt czwarty i chyba najważniejszy to moja wiedza, czyli co, kiedy i jak dobrze wykorzystać. Im bardziej doświadczony filmowiec, tym lepiej potrafi przewidzieć, co może wydarzyć się w bieżącej chwili w dniu ślubu. Co robić, gdy sprzęt na przykład ulegnie awarii, jak rozwiązać dany problem i jaki mam plan B w razie konieczności anulowania planu A. Jak widzisz, na tego typu koszta składa się bardzo wiele czynników, ale najważniejsze jest na końcu. Twoje wydane pieniądze na teledysk ślubny to nie tylko filmik ślubny, ale również spokój i pewność, że dzień waszego ślubu jest po prostu w dobrych rękach uwieczniającego.